Duch Święty przychodzi do każdego z nas. Chociaż my tego nie czujemy, ale musimy to przyjąć. Zesłanie Ducha Świętego nie jest jednorazowym wydarzeniem, które ma miejsce tylko raz w roku. Ale Duch Święty chce przychodzić do nas każdego dnia. Duch Święty i dziś na nowo chce nam się objawić ze swoją prawdą. Prawdą pisaną z dużej litery. Prawdą, której znieść ani pojąć nie możemy, bo jest tak niesamowicie piękna. Prawda o miłości Bożej. Dopiero Duch Święty nas o tym przekona. Być może zdarzyło wam się pomyśleć, że Duch Święty do was nie przychodzi, bo nic nie czuliście. Nawet w dzisiejszą uroczystość zesłania Ducha Świętego. Nie pojawiły się żadne ogniste języki, wicher czy coś podobnego. Ale to nie oznacza, że Duch Święty nie przyszedł. Przyszedł, ale my nadal nie biegamy i radośnie nie opowiadamy o miłości Boga do nas, nie świadczymy o Jezusie zmartwychwstałym. Co jest tego powodem? Dlaczego nasze serce nie jest tak przepełnione radością? Może coś stanowi w nas ograniczenie i to my nie pozwalamy, aby Duch Święty w całej prawdzie na nas zstąpił. Może ograniczamy Ducha Świętego, mówiąc Mu: w ten aspekt mojego życia możesz przyjść, ale w inny nie wchodź. Warto dziś zastanowić się nad tym.